Pani Marszałek, Wysoki Sejmie, zostałam upoważniona do przedstawienia sprawozdania Komisji Regulaminowej Spraw Poselskich i Immunitetowych z dzisiejszego posiedzenia w sprawie wniosku oskarżyciela prywatnego Tomasza Piotrowskiego o wyrażenie zgody na pociągnięcie do odpowiedzialności karnej posła Mariusza Błaszczaka. Komisja zapoznała się przede wszystkim z przesłankami i argumentami prywatnego aktu oskarżenia właśnie z wnioskiem o wyrażenie zgody na pociągnięcie posła Mariusza Błaszczaka do odpowiedzialności karnej, ale w sprawie o przestępstwo ścigane z oskarżenia prywatnego polegające na tym, że poseł na Sejm RP Mariusz Błaszczak w dniach 11 i 12 maja 2023 w Warszawie za pomocą środków masowego komunikowania w publicznym oświadczeniu pomówił dowódcę operacyjnych rodzajów sił zbrojnych generała broni Tomasza Piotrowskiego o takie postępowanie, które mogło poniżyć go w opinii publicznej oraz narazić na utratę zaufania potrzebnego do zajmowania stanowiska dowódcy operacyjnego rodzajów sił zbrojnych poprzez zarzucenie, że generał broni miał nie wywiązać się właściwie ze swoich obowiązków w związku ze stwierdzeniem naruszenia polskiej przestrzeni powietrznej w dniu 16 grudnia 2022 roku oraz że generał broni miał dopuścić się uchybień, z których największe miały zostać stwierdzone w zakresie meldowania zdarzeniu i podjęciu działań poszukiwawczych, a także w komunikacie opublikowanym na profilu ministra obrony narodowej oraz w komunikacie na stronie internetowej ministerstwa pomówił dowódcę operacyjnego Sił Zbrojnych o takie postępowanie, które mogło poniżyć go w opinii publicznej oraz narazić na utratę zaufania potrzebnego do zajmowania stanowiska dowódcy operacyjnego Sił Zbrojnych poprzez zarzucenie, że generał broni Tomasz Piotrowski w związku ze stwierdzeniem naruszenia polskiej przestrzeni powietrznej w dniu 16 grudnia dopuścił się następujących uchybień polegających na tym, że miał zignorować sygnały Centrum Operacji Powietrznych o obecności niezidentyfikowanego obiektu na przestrzeni powietrznej Polski, miał nie poinformować o sytuacji Rządowego Centrum Bezpieczeństwa Dowództwa Generalnego Sił Zbrojnych, Służb Specjalnych, Żandarmerii Wojskowej i innych przewidzianych w procedurach służb, miał nie poinformować szefa Sztabu Generalnego WP oraz ministra Obrony Narodowej w sprawozdaniu operacyjnym, że w tym dniu nie odnotowano naruszenia ani przekraczania przestrzeni powietrznej RP, miał nie podjąć skutecznych działań mających na celu wyjaśnienie okoliczności zdarzenia oraz ustalenie miejsca upadku niezidentyfikowanego obiektu powietrznego. Miał także nie uruchomić dyżurnych sił i środków z Wojsk Obrony Terytorialnej, co należy do jego kompetencji i nie wymaga zgody ministra obrony narodowej, a także miał w trakcie cyklicznych odpraw kierownictwa resortu obrony narodowej i sił zbrojnych nie meldować o negatywnych zdarzeniach w przestrzeni powietrznej RP w dniu 16 grudnia. To jest o przestępstwa, które zostały zidentyfikowane jako przestępstwa z artykułu 212 paragraf 1 i 2 Kodeksu Karnego w związku z artykułem 12 paragraf 1 Kodeksu Karnego. Następnie przedstawiciel pana generała przedstawił także informację, dlaczego wybrano taką formułę, czyli akt oskarżenia prywatnego, a nie powództwo cywilne. Argumentował to tym, że przede wszystkim waga osób tego dramatu, czyli ministra obrony narodowej kraju należącego do NATO oraz najwyższego rangą generała tak naprawdę i dowódcę operacyjnego Sił Zbrojnych RP, i minister nakłaniał tegoż generała i było to poprzedzone tymi komunikatami przemyślanymi, nieprzypadkowymi, było poprzedzone nakłanianiem go do poświadczenia nieprawdy i ujawnienia tajemnicy, co między innymi, cytat, było argumentowane przez ówczesnego ministra obrony narodowej, bo jeśli pan generał nie podpisze niezgodnego z prawdą, ujawniającego tajemnicę oświadczenia, cytuję, wszyscy będą mieli kłopoty. Jednocześnie w tym celu dwukrotnie był indagowany zarówno bezpośrednio przez ówczesnego ministra obrony, jak i wydelegowanego pracownika, na co na potwierdzenie tegoż adwokat poinformował, że do prywatnego aktu oskarżenia dołączone są stosowne wnioski dowodowe. Następnie uzasadnił to ten wybór tego sposobu tym, że zdecydował o takim akcie prywatnym oskarżenia w trybie karnym, to, że ówczesny minister obrony, poseł Mariusz Błaszczak działał czysto w interesie politycznym. Mieliśmy do czynienia już wtedy z kampanią wyborczą, a pan generał został postawiony w sytuacji de facto kozła ofiarnego, który miałby uzasadnić i przerzucić odpowiedzialność na tegoż wojskowego. Ranga tych i zarówno ministra obrony kraju natowskiego, jak i dowódcy operacyjnego sił zbrojnych i konflikt upubliczniony, z tym związany przerzucanie odpowiedzialności w sferze publicznej i medialnej uzasadnia to, że byłoby to ścigane w trybie karnym. Następnie chciałabym powiedzieć o tym jako sprawozdawca, jaka była atmosfera posiedzenia komisji. Zresztą nie jest to już pierwsza taka sytuacja, kiedy dyskutujemy o zgodzie bądź nie, czy rekomendowaniu Sejmowi uchylenia immunitetu, a mianowicie z jednej strony mamy zupełnie zakrzykiwanie, zabieranie głosu bez udzielania głosu i no wręcz bardzo nieprzyjemne o niskim poziomie kultury wypowiedzi, a jednocześnie widzieliśmy w wypowiedziach zarówno posła Mariusza Błaszczaka, jak i posłów broniących go, ale też i zarówno spośród członków komisji, jak i posłów, którzy przybyli na to posiedzenie, jakby jednolitą już którąś z kolei komisję, taką samą linię obrony. Po pierwsze, brak odnoszenia się do meritum zarzutów i podkreślania li tylko politycznego, rzekomo politycznego charakteru i ataku na obecną opozycję, posługiwania się takimi meandrami dość nieczytelnymi i dywagacjami co do podstawy prawnej i zasadności zarzutów, które to argumenty oczywiście mogą być brać pod uwagę, ale mają charakter taki, który będzie brać pod uwagę ewentualnie sąd. Nie jest to miejsce, na pewno nie jest to miejsce na komisji, nie jest to rola akurat Sejmu, ale przede wszystkim oprócz braku tych merytorycznych argumentów, Argumentów spoza tematu dominowało to już po raz kolejny. Na poprzednich posiedzeniach komisji w podobnym temacie mieliśmy do czynienia z groźbami adresowanymi w stosunku do prokuratorów, bo wtedy były to wnioski z oskarżenia prywatnego. Tym razem w wypowiedziach zarówno posła Błaszczaka, jak i innych były groźby kierowane do polityków w taki sposób, że zobaczycie, jak my wam teraz będziemy wytaczać akty oskarżenia, albo zobaczycie, co będzie, jak to wy będziecie w opozycji, co my z wami zrobimy. Mam na myśli oczywiście kwestię uchylenia immunitetów i kierowanie wniosków do sądu. Jednocześnie, jeśli chodzi o fakty, to do nich zawarte w akcie oskarżenia, to do nich odnosiły się tylko manipulacje i to słowne i faktyczne. Kiedy przedmiotem i zarzutów co do nieprawdy w tych komunikatach odnosiły się tak jak już cytowałam, do obecności niezidentyfikowanego obiektu na przestrzeni powietrznej Polski, to ze strony zarówno pana posła Błaszczaka, jak i innych odnoszono się do kwestii rakiety, pokazując sprzeczność, że przecież o tym, że była to rakieta, dowiedziano się dopiero po jej odnalezieniu. Tak w ten sposób próbuje się manipulować faktami. Myślę, że w dalszym ciągu będziemy mieli to do czynienia. I jednocześnie ten sam element, to jest cały czas element tej samej polityki w reagowaniu na wnioski immunitetowe. Oskarżonym staje się, czy oskarżony w tym przypadku, czy propozycja oskarżenia staje się nie osoba, wobec której chce się wytoczyć czy to prywatny akt oskarżenia, czy wniosek prokuratorski, a osoba, która go zgłasza. W tym przypadku mieliśmy do czynienia ze zmasowanym atakiem i to o charakterze politycznym, amerytorycznym, szermującym nieprawdziwymi aktami właśnie w stosunku do generała Tomasza Piotrowskiego. Jednocześnie były zarzuty dotyczące tego, że o politycznym charakterze w tej chwili tego projektu aktu świadczy fakt, że jest dopiero teraz złożony, a nie był złożony od razu, kiedy sprawa miała miejsce. W odpowiedzi na ten jakby zarzut polityczności wypowiada się zarówno obrońca, adwokat, ale także posłowie, między innymi wiceprzewodniczący naszej Komisji Regulaminowej, pan poseł Tomasz Głogowski, mówiąc o tym, że to jest czas świadczy o tym, że właśnie mamy do czynienia z honorem dowódcy, który w czasie pełnienia swojej funkcji, ale także w czasie, kiedy był podwładnym i pełnił funkcję już wtedy minister obrony narodowej, a obecnie proponowany do aktu oskarżenia, jest niedopuszczalne, żeby w dobrym rozumieniu interesów państwa, interesów bezpieczeństwa państwa, żeby aktualny dowódca oskarżał aktualnego ministra i ujawniał to, że tenże w kraju, który jest członkiem NATO, nakłania dowódcę, najwyższego dowódcę kraju będącego w NATO do kłamstwa i jednocześnie do ujawniania tajemnic. Wnioski dowodowe zostały dołączone do aktu oskarżenia i kwestie dowodów i potwierdzenia tych dowodów ustali sąd, jeśli dojdzie do takiego procesu.
Panowie posłowie, bardzo proszę o uciszenie. Panie pośle, bardzo proszę.
Komisja Regulaminowa Spraw Poselskich i Immunitetowych po rozpatrzeniu tego wniosku w dniu dzisiejszym na podstawie artykułu 7c ust. 5 ustawy o wykonaniu mandatu posła i senatora przedkłada Sejmowi propozycję przyjęcia wniosku oskarżyciela prywatnego Tomasza Piotrowskiego reprezentowanego przez adwokata Macieja Syzdoła z dnia 6 maja 2024 o wyrażenie zgody na pociągnięcie do odpowiedzialności karnej posła Mariusza Błaszczaka. Dziękuję.
Dziękuję.